Tak się bawi, tak się bawi, C K Z I U!
Jeżeli mogę się przedstawić, Krystian Szatka, dyrektor Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego numer jeden. No z wielką przyjemnością udzielam tego wywiadu naszym uczniom, dlatego że dzisiaj w szkole mamy taką fajną imprezę, cykliczną od wielu lat. Mamy we wrześniu różnego rodzaju spotkania, konkursy, imprezy, które są po to, aby integrować uczniów klas pierwszych. Bo wszyscy ci, którzy byli kiedyś w klasie pierwszej, wiedzą doskonale, że jest tak zwany okres aklimatyzacji. To jest ciężki okres, gdzie uczniowie klas pierwszych próbują po ośmiu latach nauki w szkole podstawowej odnaleźć się w tej szkole ponadpodstawowej, którą sobie wybrali. I mamy taki oddział, jak ja to mówię, dziewcząt, w większości dziewcząt, to jest Szkolna Rada Sportu, która łącznie z nauczycielami wychowania fizycznego organizuje takie różnego rodzaju zabawy, quizy, rozgrywki sportowe, gry sportowe w ramach tej integracji, czyli uczniowie klas pierwszych mają się bliżej, bardziej poznać, mają jednocześnie co znaleźć swoje pierwsze przyjaźnie koleżeńskie i tak dalej, i tak dalej.
W jaki sposób integracja klas pierwszych wpro- wpisuje się w promowanie wizerunku naszej szkoły?
No wiadomo, że w ramach marketingu i promowania szkoły jest tak zwana, tak zwany marketing szeptany, czyli to, co ten młody człowiek poza szkołą powie dobrego na temat szkoły, <clears throat> będzie skutkować i promować i procentować pod koniec roku przy rekrutacji na no, nowy rok szkolny. Czyli jeżeli uczeń szkoły mówi o, o szkole ciekawie, dobrze, podając właśnie takie przykłady, że w szkole nie ma samej nauki, samych lekcji, tylko są różnego rodzaju projekty, ale i imprezy takie sportowe, właśnie jak integracja, to na pewno to wpływa pozytywnie.
Dziękujemy panu bardzo. Proszę, przedstaw się dla naszej widowni.
Dawid Żagiel, przewodniczący Samorządu Uczniowskiego. Bardzo mi miło.
Powiedz mi, jak y, chciałbyś zmotywować pierwszaków tegorocznych? Co chciałbyś im powiedzieć na początek ich nowej drogi życia w szkole średniej?
Chciałbym przede wszystkim przekazać im, żeby nie bali się nowych wyzwań, żeby poznawali nowych ludzi, poznawali przyjaciół, spełniali w tej szkole swoje marzenia, swoje pasje. Chciałbym wam życzyć również, żebyście przeszli przez ten rok w dobrej, miłej atmosferze, jaka panuje w naszej szkole.
Teraz przeprowadzimy wywiad z panem Łastawieckim, który jest opiekunem Sportowej Rady Szkoły. Dobrze, mam dla pana pierwsze pytanie. Czy jest nam pan w stanie powiedzieć, jak wyglądało przygotowanie do dzisiejszego wydarzenia?
Tak, no nie było to zbyt trudne ze względu na to, że robimy tą imprezę co roku, już od jakiegoś czasu i w dużej mierze no, mamy już pewne rzeczy przygotowane zawczasu. Robimy zebranie, pewne rzeczy sobie robimy, burzę mózgów, dziewczyny przygotowują, więc wprowadzamy pewne poprawki co roku, więc no nie było to aż tak trudne. Yy, tym bardziej, że w tym roku złączyliśmy to z Europejskimi Dniami Sportu. Dołączyliśmy do tego dnia, żeby wspólnie to, co się dzieje także w innych szkołach, w innych miastach, a nawet w Europie. Yy, Także dołączyliśmy do tej imprezy, która się nazywa Europejskie Dni Sportu.
Dobrze. A dlaczego według pana to wydarzenie jest tak ważne dla uczniów naszej szkoły?
No, myślę, że to w zasadzie pytanie byłoby do nich, ale no, mamy taką tradycję, żeby trochę te pierwsze klasy, które są takie troszkę jeszcze niepewne tego szkoły przede wszystkim i tego poruszania się po tej szkole, żeby ich trochę zintegrować między sobą, a także z tymi z klasami trochę starszymi. Przede wszystkim chodziło o to, że dziewczyny, które to prowadzą, no chcą ich wprowadzić w ten nasz tryb szkolny, tak, żeby im było łatwiej tutaj poruszać się, żeby byli trochę pewniejsi.
Dobrze. I co według pana uczniowie powinni wynieść z dzisiejszego dnia? Takie może parę najważniejszych rzeczy.
Powiem szczerze, że chciałbym, żeby no trochę nabrali pewności siebie, byli troszkę odważniejsi, bo wiadomo, że z różnych szkół przychodzą. Między sobą także widzę, że na razie ten kontakt jest utrudniony, a po takiej imprezie, kiedy mogą razem wygrać albo przegrać, a w zasadzie tutaj nikt nie przegrywa, przede wszystkim wszyscy wygrywają, bo wszyscy uczestniczą. No chciałbym, żeby wszyscy uczestniczyli w tym. Nie tylko te osoby na boisku, ale te osoby, które siedzą tam na trybunach, czasem się gdzieś schowają, no też żeby, żeby uczestniczyli w tych. Także no przede wszystkim tej odwagi, zaangażowania. No pojawiają się tu też osoby takie, które no to, to liderzy często tych, tych imprez i powiem szczerze, że z mojego punktu widzenia sportowego no to jest bardzo istotne.
No tak, na pewno im to pomoże na przyszłe lata, żeby mieli ze sobą dobrze. W takim razie bardzo panu dziękuję za przeprowadzony wywiad i życzę miłej zabawy z uczniami naszej szkoły.
No dziękuję i zapraszam już na przyszły rok.
Oczywiście, dziękuję.
Chociaż, chociaż jeszcze w tym roku no, będą imprezy, także zapraszam tych, którzy śledzą te rzeczy na Facebook, na WhatsAppa, yy, gdzie tam dziewczyny prowadzą właśnie takie informacje, żeby śledzili. Mam nadzieję, że pierwsze klasy już teraz wiedzą, gdzie szukać informacji. No i będziemy no, kontynuować to, co dzisiaj żeśmy zaczęli.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
No ja też dziękuję.
Cześć Kinga, jaką spełniasz tutaj rolę?
Y, witam. Ja tutaj spełniam rolę, no tak jak sama koszulka tutaj pokazuje, sportowa y, Rada Szkoły. No i tutaj pomagam w dzisiejszej integracji klas pierwszych, czyli y, zabywam trochę trybuny oraz pomagam przy torze przeszkód, który, który na przykład obecnie oni wykonują.
Powiedz mi, jakie atrakcje zostały przygotowane dzisiaj dla pierwszaków?
Jakie atrakcje? Y, na pewno są tu takie zawody, powiedzmy, sportowe bardziej. Y, jest to taka rywalizacja między innymi klasami, jest to taki tor przeszkód. Na przykład, no nie wiem, skaczą z, biegają z, ze skakanką i na przykład mają też paletkę, na której jest piłeczka ping-pongowa i tak, żeby ona nie spadła. Czyli po prostu kto szybciej te zadania zrobi, ten lepiej. E, oraz na przykład takie muzyczne zabawy. Na przykład było odgadnąć tytuł wykonawcy i dokończyć tekst piosenki. Tutaj widać było, że widownia się bardzo fajnie bawiła. Więc no, takie atrakcje przygotowaliśmy dla nich. Ale
Powiedz mi, dlaczego aktywność fizyczna jest ważna w życiu młodzieży, zwłaszcza naszych nowych pierwszaków?
dlaczego jest ważna? Uważam, że teraz bardzo dużo osób nie, jakby nie, nie ingeruje w sport, a bardziej chodzi na, jakby jak przychodzi ze szkoły, to idzie do domu i od razu gra na komputerze i z tej aktywności fizycznej nic nie ma. Więc uważam, że jest bardzo ważne to, żeby jednak ten sport gdziekolwiek wcisnąć, bo uważam, że lepiej być dumnym z siebie, że na przykład dajmy, nie wiem, wygra się jakiś dany mecz albo przebiegnie się jakiś maraton, niż to, że się siedzi przed kompem, no i nad myśl, znaczy no myśli nad sobą, że Boże, jak ja mogłem przegrać tą głupią grę na przykład jakąś i, no i siedzi taki smutny w tym pokoju.
Dlaczego integracja pierwszaków jest akurat sportowym wydarzeniem? Dlaczego uważasz, że sport to najlepszy sposób na integrację?
Sport łączy ludzi, uważam. Też pokazuje, jakby wyznacza takie liderów w sumie tam wyznacza, też taką współpracę, jednak y, komunikacja w takich sportach jest bardzo ważna, bo jakby się nikt nie odzywał, no to to by nie poszło, a jednak oni się odzywają, mówią do siebie, więc są tu też na przykład, mieli przed chwilą taki, taki dział, gdzie musieli razem coś zrobić, no i robili to razem, no i im się udało, no. Więc integracja ważna jest sportowa, bo sport łączy ludzi.
Dziękujemy.
Dziękuję również.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, nog, de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn naam belt. Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier.